Dzika Odyseja, Ekspedycja Pionierów.
Cześć.
Cześć! Tu Emilka.
I Tymek.
Razem z rodzicami zwiedzamy polskie parki narodowe.
Polskie Parki Narodowe. Posłuchajcie naszych wspomnień.
Jesteśmy w Białowieży w chacie przy kominku. Na, na dworze jest minus piętnaście stopni. Jest niebo bez chmur i widać gnie, gwiazdy. Przed chwilą byliśmy na saneczkach i jeździliśmy. Tak się wymęczyliśmy, schodząc i wchodząc na górki, że teraz jesteśmy bardzo zmęczeni.
Na saneczkach byliśmy tam, gdzie kiedyś był y, zamek cara, w parku pałacowym. No i tam teraz jest muzeum, ale, ale było dzisiaj zamknięte. A więc musieliśmy tylko kupić znaczek, no i obeszliśmy ten pałac cały dookoła, no i zjeżdżaliśmy tam na saneczkach.
Jesteśmy w zagrodzie pokazowej żubra i idziemy teraz przez śnieg. Tu nie tylko są żubry, są też konie polskie i widzieliśmy rysiczkę Paulę. Nie miała jednej łapy, ale mimo wszystko sobie je radziła. Spała w wydrążonym pniu, a obok mnie w zagrodzie są żubry. Widzieliśmy z bardzo bliska żubronia. Żubroń to jest połączenie krowy z żubrem. Przy domku dla żubroni są szczotki, o które mogą się czochrać żubroni, kiedy mają ochotę. Stoję dwa metry obok łożki. Łożka to samica łosia. Teraz sobie liże futerko i przeżuwa śnieg.
Idziemy kładką żebra żubra, ona jest drewniana. No i posłuchajcie, jak śnieg chrupie pod naszymi butami.